Chwila, zaraz, nie wszyscy naraz, po kolei. Nazwisko.
Majchrzak.
Majchrzak, Majchrzak. Majchrzak przez R Z czy przez Ż z kropką?
Chyba Z z kropką.
To pan nie wie, jak się pana nazwisko pisze?
Wiem tylko, że Z może być z kropką, bo Z już ją ma na pewno.
Majchrzak, Majchrzak. Tu nie ma Majchrzaka przez Ż z kropką.
Bo ja jestem Majchrzak przez R Z.
To czego pan od razu nie mówi, że przez R Z?
Próbuję.
Co próbuje, co próbuje? Myśli pan, że ja cały dzień będę siedzieć? Majchrzak Jan z filmu Marokańskie noce?
Tak.
siedemdziesiąt złotych się należy. Tu podpisać. Czytelnie, a nie tu bazgrze jak kura pazurem. Miodek się znalazł, a porządnie pisać nie umie.
Umie.
Żegnam. Następny. Nazwisko.
Żegżółka przez dwa Z z kropką.
Nie przeginać. Marek z Postrach Mórz i Oceanów?
Tak.
dziewięćdziesiąt. Tu podpiszę. Wyraźnie.
A ten w stroju Berbera dostał tylko siedemdziesiąt.
A pan strażak czy adwokat? Pirat mógł utonąć na planie, to i dodatek za ryzyko jest. Nazwisko.
Liczydło.
Słucham?
Liczydło Wojciech, tak się nazywam.
Wojciech Liczydło, ekranizacja Jak Wojtek został strażakiem?
Dokładnie.
siedemdziesiąt. Podpiszę.
Jak to, a nie dziewięćdziesiąt?
A ogień na planie był prawdziwy czy na green screenie?
Na tym zielonym.
To już wie dlaczego siedemdziesiąt. Piszę o tu.
Zieliński Maciek.
Zieliński Maciej. Zieliński Maciej. No nie ma. Jaki film?
Dziki na zachodzie.
To western?
Nie, przyrodniczy.
No, no, bez takich tu. Wypłaty dla westernów są piętro wyżej. Sio! A ten co? Też taki mądry przyrodniczy?
Nie, też złe stermu.
To chyba ogłuch od strzałów. Nie słyszy? Piętro wyżej. Boże, a ten skąd?
O, tu jestem, tu jestem.
Zenon Malinowski. Malinowski. To podpiszę.
Mam cię, gagatku, myślałeś, że się wywiniesz? Zostaw, policja.
Ale wszedł w rolę.
To nie film, to nie żaden statysta. To zbieg z więzienia, Jan Najmrodzki.
To przecież Malinowski.
Nic bardziej mylnego, skąd ten pomysł?
Ona tak mówiła! Ja?
Tak, to ona!
Pieniądze mu wypłaciła za rolę.
W jakim filmie? Zebra na pasach?